Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek naszej serii z gry Disciples dwa Mroczne Proroctwo. No i kontynuujemy misję pierwszą sagi górskich klanów. Niestety, ponieważ nagrywałem ją e, jakby już do przodu, to nie mogłem niestety zacząć kampanii a nieumarłych, jak to polecał Pyrek, ale trudno się mówi. A myślę, że ta kampania również będzie bardzo, bardzo ciekawa. Nie pamiętam za bardzo, co się, jak wszystko się potoczyło w poprzednim odcinku. To się trochę pobiliśmy z demonami, no i teraz jesteśmy po prostu ranni, to mocno, tak więc zakończmy turę i się wyleczmy w naszej stolicy. I jak? O! Cudownie, po prostu przecudownie. Możemy w takim razie chyba już ruszyć tutaj na demony, ewentualnie może na tego czempiona orków. Wyjdźmy sobie. Właśnie nie wiem, gdybym kazał, sprawdźmy to. Jeśli każę ci wyjść w ten sposób, nie tracisz ruchu. W porządku. O, w takim razie rzucimy żeglugę. Nie mamy dużo a, many, ale... Nie, żegluga zużywa pięćdziesiąt. To nadal jest trochę. Natomiast a, nie jest aż taki wielki problem. Okej, niestety poszło chybienie. Naprawdę? To, to mnie bardzo martwi, bo to może znaczyć, że zwyczajnie nie zabijemy. O nie, zabijemy go, ale nadal niepotrzebne obrażenia na naszym wojowniku. Zupełnie niepotrzebne. Niestety dwa chybienia weszły. Swoją drogą chochlika spotkaliśmy? Demony wysyłają niecne chochliki, by szerzyły w królestwie zamęt. Bardzo słaba jednostka. A zresztą to nie jest jednostka, którą bodajże nie ma, tfu, legiony mają. Mogą co najwyżej przemie- przemienić e, przeciwnika w chochlika. To robią wiedźmy. Okej. Ty jeszcze tutaj mi zabierasz doświadczenie, tak? Bijąc się. O, o. Wrócić się do miasta raczej nie wrócisz. No już żeglugi rzucać nie będę. Od razu zakończymy tę turę. Jest tam blisko. Nie mamy jednak dostępu do pieśni pośpiechu, więc niestety nie, nie ty. Gdybyśmy chcieli jakoś tak a, spróbować dogonić tego arcyczarta, to raczej by się to nie udało. Wiesz co? Patrząc jak nas, nasz a, wojownik się powoli leczy. No, wolę zmarnować jedną turę, to nie jest wielki problem.
Tym bardziej, że Arcyczart leci w naszym kierunku sam z siebie. W taki sposób, że jesteśmy w stanie go zabić. Dobrze, on się coś tam bił, więc na wypadek o, zapiszemy sobie grę. I myślę, że pozbawimy demona życia w ramach zemsty za Gymnara. No, dokładnie, masz tutaj czarnoksiężnika, ale poza tym a, nic innego już u siebie nie masz, tak więc a, na pewno uciekniesz, ale bez e, swojego dowódcy a, ta ucieczka na nic się nie przyda. <clears throat> Swoją drogą Pyrek proponował, żeby w e, kampanii nieumarłych, która, która pewnie będzie trzecia, żebym zagrał jako Nosferat, Nosferatu. A wydaje mi się to ciekawy pomysł, bo ja na, aczkolwiek nie jestem go pewien, ponieważ to już mówiłem parę razy. Chodzi o to, że w kampanii o, w sadze nieumarłych mamy do czynienia, hmm, czasami po prostu będziemy się bić z będziemy się bić z innymi jednostkami nieumarłych, włączając w to śmier- upiory śmierci i zmory. Dla tych, którzy nie wiedzą, to są jednostki nieumarłych i one są odporne na oręż, czyli na obrażenia fizyczne. Na przykład no, aktualnie e, wojownik i magni zadają obrażenia fizyczne, no tak zawsze będzie. Natomiast skalny olbrzym zadaje obrażenia od ziemi. O, zrobimy tych panów. Tak, więc e, ponieważ są odporne na ponieważ są odporne na oręż, to nie da się ich zabić konwencjonalnie zwykłymi jednostkami, trzeba mieć magów. A ponieważ są odporne na śmierć, to w zasadzie nie ma jednostki, która zadaje obrażenia nie od śmierci albo od oręża w jakby jednostka, nie ma jednostki nieumarłej, która by takie inne obrażenia zadawała, oprócz królowej Lisz, e, Liszy. To jest dowódca mag u nieumarłych i ona zadaje obrażenia od ognia, więc to jest jakby jedyny sposób tak naprawdę pozabawienie się talizmanami i innymi rzeczami, żeby e, takich a właśnie jednostek się pozbywać. Ale z drugiej strony to może być pewne wyzwanie, więc... Królu Mur- Moroku, mamy wieści! Szukaliśmy świadków śmierci Gymne- Gymnera. Przedziwna rzecz. Co odkryliście? Wiemy, że Gymner nie zapieczętował bramy. A to, to nie jest ten głos trochę.
Przepraszam, zawsze sobie tak robię to, żeby przećwiczyć ten głos. Czego? O. Co? Co odkryliście? Wiemy, że Gnymner nie... No. Wiemy, że Gnymner... Nie, nie umiem, przepraszam. <laughs> Takie to... Czego? To coś takiego potrafię, ale tak na, na dłuższą metę trochę mi jeszcze ten głos nie wychodzi. Wiemy, że Gnymner nie zapieczętował bramy i Betrenezer znów stąpa po ziemi. Gnymner zdołał zużyć runów pomimo ataków Legionu Betrenezera i sługusów Mortis. Mortis! Dlaczego wciąż z nami walczy? Czy nie wystarczyło jej zabicie króla Stumnira dziesięć lat temu? Przeklęte sługi nie zważały na... No już się trochę mieszam, przepraszam. <laughs> Przeklęte sługi nie zważały na nasze siły, dopóki nie otwarła się brama do lochu Betrenezera. Nieumarli skupili się na walce z legionami. W bitwie starły się więc siły zła. A mój biedny Gnymner w pułapce między nimi. Ale czekaj! Jeśli Gymnerowi udało się przeprowadzić runiczną ceremonię, w jaki sposób Betrenezer uciekł? Muszę naradzić się z mędrcami. Okej, czyli mamy tajemnicę. Um, w jaki sposób Betrenezer uciekł? No my już jakby grając w, <laughs> w sagę Imperium wiemy, w jaki sposób to zrobił, ale ciekawe, że jednak się udał rytuał. No i Mortis też miał jakiś, jakiś biznes i to nie biznes z krasnoludami, na których się chciała zemścić. A za co? Nie wiem, czy to było powiedziane, a więc nie będę mówić, ale chciała się zemścić z jakiegoś powodu. No i um, um, chciała się zemścić. No i teraz miała gdzieś tak naprawdę krasnoludy, wolała skupić się na... wolała walczyć z legionami. Okej, trochę obrażeń, ale jeśli kiedy zajmiemy to miasto, to się szybko wyleczymy. Więc to nie jest problem. Przepraszam za te głosy. Trochę mnie to rozproszyło. Przede wszystkim ten pierwszy głos, <laughs> bo go nie ćwiczyłem. Mam nauczkę na przyszłość, żeby takie rzeczy ćwiczyć regularnie, a nie po prostu sobie wymyślić jeden głos, a potem po tygodniu e, myśleć, że o, to już będzie od początku, e, już będę w stanie się nim posługiwać. Dziękujemy za zaprowadzenie porządku w mieście. Teraz będziemy mogli żyć w pokoju. Szlachcic Hubert de Lisle nakazał zerwać kontakty z Imperium i zmusił do przestrzegania własnych praw. Nie mogliśmy poprosić ces- cesarza o pomoc. Okej, ciekawe. Znaczy, no, Hubert de Lisle, wiemy, że jest on o, zdrajcą. Tak naprawdę. No, chce jakby korony dla siebie.
I dlatego to robił. Chciał po prostu podzielić jak najbardziej imperium, żeby to, co z niego zostanie, mógł z łatwością przejąć. Ale oczywiście, ale wiemy, że imperium go powstrzyma. Zrobił to bohater o imieniu Magnus. <laughs> Was możemy zamienić miejscami, żeby rozdzielić obrażenia. Zabijemy ich i cofniemy się do miasta, bo trochę oberwiemy. Tak, pięćdziesiąt obrażeń, dziewięćdziesiąt to jest sto czterdzieści. Dobrze. Pewnie powinienem skupić się na środkowym, żeby jak najmniej obrażeń otrzymał wojownik, bo on jest delikatniejszy. O, a w sumie <laughs> mogłem zabić środkowego. Ale niestety nieważne, bo skalny olbrzym i tak chybił. Więc to nie ma takiego znaczenia. Ale z drugiej strony wtedy um, wojownik i tak by musiał zaatakować tego. Chociaż mogłem wtedy poczekać. Okej. No, trochę oberwaliśmy, ale znów wyleczymy się. Mamy dużo pieniędzy, więc ulepszmy miasto, bo to jest większa regeneracja. Jak tam legiony? Co one tam wyprawiają? Nic na razie. W porządku, swoją drogą. U, imperialny zabójca. Mamy tutaj e, runę, e, tfu, kamienie runiczne, więc miło by to, byłoby to pozajmować. Wejdźmy sobie do tego miasta. Wątpię, żeby było jaka, jakaś mocniejsza obrona z trzech opętanych. No, to nie jest nic takiego byle jakiego, ale poradzimy sobie. Dobra, kogo atakujemy? Oni mają tutaj ile pancerza? dwadzieścia, dwadzieścia procent. Z pięćdziesięciu, no to to jest oczywiście czterdzieści obrażeń. Hmm. To jest no jeszcze siedemdziesiąt. Ha, czyli powinniśmy się skupić na jednym, nie zabijemy nawet skalny olbrzym nie, nie, nie dobije. Może <laughs> udowodnię. Ledwo, ale nie udało się. E, Okej. Teraz kogo? Ciebie chyba. Chociaż nie, powinien chyba raczej tego celować. Swoją drogą mógłbym chodzić po prostu z olbrzymem na środku, wtedy mógłby celować w każdego. Ale z drugiej strony w ten sposób trochę zmuszamy przeciwnika do dzielenia swoich ataków. Przez co jesteśmy w stanie się trochę lepiej regenerować. Okej, świetnie.
Dziękujemy za uratowanie naszego miasta. Pewien szlachcic Wataszka wysłał to wojsko, aby narzucić nam swoje zwierzchnictwo. Zabrał nam wszystko, co mogło być przydatne w jego kampanii. O, znowu te lajle. Aczkolwiek zastanawiam się, czy one, te miasta były domyślnie mm, w rękach legionów, czy po prostu teraz zostały zajęte i to są wiadomości, które miały się pojawić, kiedy, by, kiedy byłyby one neutralne. Pewnie tak. O, jesteśmy w stanie ciebie, ci skopać tyłek.
Oczywiście.
Czy się wrócimy? O, o chybienie, to mnie bardzo, bardzo cieszy. I to jest imperialny zabójca, czyli oczywiście to jest a, jednostka trzeciego poziomu. O, to jest strzelec właśnie z Imperium. Imperialny zabójca stosuje swą mroczną sztukę, aby eliminować nieprzyjaciół. Bardzo fajna jednostka, kiedy niszczymy stolicę wroga. Dzięki truciźnie. No i mamy kolejny poziom wojownika. Niestety w tejże, e, na tej mapie mamy tylko jeden awans. O, jeden tier naszych jednostek odblokowanych. Przez co nie jest on w stanie <laughs> awansować na coś nowego, tylko jest zablokowane na tym e, wojowniku. Chować się nie musimy. Możemy po pobić was, ale czy chcemy? Aha. To jest pytanie. Dostajemy trochę w tyłek. Mamy jakieś fajne zaklęcia? Nie. Na tym poziomie i tak one byłyby raczej słabe. No hymn klanów to nic takiego. Moc Witara. Lodowa tarcza zawsze dziesięć procent niby. Pancerza.
No już.
No dobra. I tak chcemy się w końcu pobić ze wszystkim na tej mapie. A nasza drużyna nie stanie się jakoś super potężniejsza, więc a, kupmy, o właśnie, lodową tarczę. I rzućmy ją na Magniego.
Potrzebujesz mnie? Oczywiście.
Mam nadzieję, że uda nam się osiągnąć trzeci poziom na naszym dowódcy. A tak, tak jak powinniśmy się skupić. Dzięki temu, że orkowie są ustawieni w ten sposób, będą rozdzielać swoje ataki, zamiast skupić się na olbrzymie raczej. Tak działa A I. Zawsze celują w te słabsze jednostki jak wojownik. Z jakiegoś powodu. A ty masz dwadzieścia pancerza, czyli cię nie zabijemy w jedną turę. To zaboli, ale to nic. Ale i tak nie możemy walnąć wszystkim w orka.
Więc to nie jest taki wielki problem. Niestety jeszcze raz pewnie zaatakujesz. Może jednak hymn klanów by się przydał. Jednak nasz wojownik zdążył na czas. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. No i teraz ładujemy pełną baterię w orka. Szkoda, że wojownik tym razem nie był szybciej, ale o, to nie jest wielki problem. O, <laughs> siedem punktów doświadczenia jest potrzebnych, żeby nasz Magni awansował. Chcę... O, dzień dobry. Chciałem właśnie się tak zapytać. Tak więc z kim skoczymy ten bój? Mamy orków. Więc to może być ma małe uh, przeładowanie się doświadczenia niepotrzebne. To będzie więcej doświadczenia niż te siedem. A w ten sposób oni tak uciekną. Przynajmniej będą próbowali uciec. Więc my po prostu możemy zabić dowódcę. Dostaniemy odrobinkę doświadczenia za to. A potem, kiedy nasz dowódca awansuje po tej walce, w następnej turze dobijemy resztę drużyny. No i mamy, Magni awansował. Niestety to jest ma- maksymalny poziom na tej mapie. Natomiast i tak będziemy chcieli oczywiście zbadać całą mapę, żeby mieć pewność, że znajdziemy wszystkie artefakty i wszystkie przydatne przedmioty, żeby jak najbardziej zmaksymalizować tego naszego dowódcę. No i oczywiście weźmiemy dowodzenie, wszystkie pozostałe umiejętności bledną w przypadku, w porównaniu do dowodzenia, które zwiększa nasze, oczywiście zwiększa naszą liczbę możliwych jednostek. Czy chcemy za tobą gonić? No, oczywiście, że chcemy. <laughs> Sam nam tutaj Magni powiedział, że to oczywiste, że chcemy. Okej. Drużyna zniszczona. Magni już, Magni już nie dostaje żadnych doświad- żadnego doświadczenia ze względu właśnie na swój poziom maksymalny. No i wracamy się w takim razie do miasta i zastanawiamy się, jaką to jednostkę chcemy zrekrutować. Ponieważ możemy sobie wziąć dodatkową jednostkę. Czy chcemy kolejnego krasnoluda, żeby siedział tak na środku i się bił? A... Chyba nie. Wydaje mi się, że fajnie byłoby wziąć jednak... Czy chcemy miotacza toporów? To jest potem czterdzieści obrażeń jako kusznik. Czy lekko stopy, a, które, który będzie nas wzmacniać, e, za, będzie wzmacniać zadawane obrażenia nasze. Przez nas obrażenia zadawane będzie wzmacniać. Na drugim poziomie to już pięćdziesiąt procent, więc tak, dobrze mówię?
Tak, pięćdziesiąt procent, więc
Potrzebujesz mnie?
nasz dowódca zadawałby wtedy no to siedemdziesiąt, e, siedemdziesiąt kilka obrażeń, siedemdziesiąt dwa i pół technicznie rzecz biorąc. Zaś z kusznikiem zadawalibyśmy łącznie dziewięćdziesiąt, z szansą na chybienie. A, myślę, że weźmiemy sobie na razie miotacza toporów. Lekko stopem pobawimy się kiedy indziej. Od razu kupmy mu zasięg strzału, jak sami widzimy. Również w przypadku krasnoludów e, ich e, ścieżka łuczników nie jest zbyt rozwinięta.
Potrzebujesz mnie?
Zresztą żadna frakcja nie ma jej bardzo rozwiniętej. Tylko elfy, które dochodzą w dodatku. Ale dobra. Posprzątaj, posprzątajmy nieco te okolice z przeciwników. Goblin z czempionem orków i orkiem. To jest jakiś, jakiś naprawdę badasowy goblin, że jest dowódcą takiego oddziału. O, dostajemy trochę w tyłek, ale to chyba nie jest wielki problem. O, czy chcemy? Nie, oni wtedy, jeśli ustawimy na środku skalnego olbrzyma, to raczej będą atakować go. W ten sposób będą musieli rozdzielić swoje ataki. Rzućmy lodową tarczę. Hymn klanów mógłby zapewnić nam, że zawsze będziemy szybciej atakować, ale myślę, że to nie jest wielki problem. Znaczy, że jakoś takiego, jakoś bardzo tego nie potrzebujemy. Goblina możemy tak naprawdę ignorować. Uuu, źle, źle, źle. Popełniłem duży błąd. O, dobra. No bo oczywiście nie zauważyłem, że tutaj mamy wojownika, a nie gdzie indziej. Myślałem, że jest na odwrót. Ale powinniśmy go zabić, jeśli się nam poszczęści. Dobrze w ogóle, że ten goblin strzela do dowódcy, a nie do miotacza toporów. O, właśnie. Wielka siła i duch bojowy miotacza toporów pozwala, pozwalają mu w czasie bitwy dosięgnąć każdego przeciwnika. Chyba nawet orków nie czytałem, przepraszam. Orki małogębe z racji na swą krzepką budowę zajmują miejsce w pierwszych szeregach. Gobliny. Gobliny są dalekimi krewnymi orków, nie są zbyt silne, ale za to sprytne i przebiegłe.
Gobliny łucznicy towarzyszą swym współplemieńcom przy organizowaniu zasadzek i napadów, rażąc wroga topornie wyciosanymi strzałami. No i na końcu czempion orków. Czempion orków wiedzie zielonoskórę armię do boju. Te pozycje zajmują tylko wielogębe orki. Nie wiem, czy jednak to będę czytać, powiem szczerze. Ty chyba biłeś, tak? Nawet już tak nie pamiętam. Czy po prostu zadałeś za mało obrażeń. A, już tak... Nie wiem w sumie, czy będę to, to czytać. No jednak czytałem je w Sadze Imperium. Wątpię, żeby były tak naprawdę osoby, które oglądają tę sagę Krasnoludów, jakby to byłyby pierwszy, jako ich pierwszą część serii, nazwij, nazwijmy to. Raczej każdy będzie zaczynać od sagi Imperium. Więc trochę dostaliśmy w tyłek, ale mamy w sumie eliksiry. Dlaczego nie? Pozbądźmy się Haz, e, Haskyla, Haskyla? Dobra. Sobie jeszcze chwilę tutaj zajmie, żeby, żeby awansować, ale myślę, że może sobie poradzić. Niestety dowódca nam ucieknie. Chociaż nie, może się udać. Udało się. Oczywiście jeden opętany uciekł, ale on nie, nie zdąży wrócić do stolicy, więc możemy się spokojnie pozbyć przeciwnika. Swoją drogą zaraz powinien zrekrutować kolejnego bohatera, albo nawet nie trzeba, ponieważ mamy w końcu tutaj naszego Dagarika, więc dajmy mu może... A, dajmy mu olbrzyma. I dajmy mu może właśnie łucznika. Niech tutaj wyruszy do tych miast, żeby bronić je przed atakami demonów. Tutaj też możemy zająć się trollem. Czy chcemy? Hmm. Mamy kusznika. Kusznicy z każdą salwą sieją pustoszenie, spustoszenie w szeregach wroga.
Tak, kusznik zadaje czterdzieści obrażeń, ale niestety ma tylko inicjatywy czterdzieści, więc jest generalnie słabszą jednostką, na przykład od takiego strzelca, który ma dziewięćdziesiąt tylko zdrowia, a nie sto dziesięć, ale ma sześćdziesiąt inicjatywy i zadaje tyle, sam, tyle samo obrażeń, więc... O, dobra, tutaj dostaniemy dużo obrażeń na twarz. Ile jesteśmy w stanie wyciągnąć obrażeń? pięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt, czyli sto czterdzieści pięć, sto, no, dwieście sześć, dwieście czterdzieści sześć. No dobra.
Oczywiście.
No spoko. Raz zaatakuje, ale to nie jest wielki problem, bo w kolejnej turze już się go pozbędziemy. On ma trzysta pięćdziesiąt zdrowia. O. Ale nawet ma chyba czterdzieści inicjatywy, a nie trzydzieści. Okej, słabo. Zdążył wojownik na czas. Zaatakował bardzo, bardzo dobrze. No i co, chyba będziemy mogli się powoli tutaj e, zajmować tymi zbieraniem tych run. O, swoją drogą, gdzie jest nasz...
Potrzebujesz mnie?
Aha, nasz szpieg zginął? Zapomniałem o tym. Ale ma to sens jak najbardziej. Jakiś demon pewnie go zaatakował. W takim razie tutaj zrekrutujemy sobie właśnie złodzieja. I niech tutaj się rozejrzy jeszcze. Spojrzy, co się znajduje w tejże świątyni. No, ale chyba już wypadałoby kończyć ten odcinek. Więc tylko sprawdźmy te ruiny. Champion, Goblin i Ork w porządku. Tu mamy trolla, kopalnię złota.
Tereferę.
Chyba już możemy zniszczyć jedną świątynię? Czy chcemy? No pewnie, dlaczego nie? Mamy tutaj gula, który jest bardzo wkurzający, więc pozbądźmy się jego pierwszego. Chociaż nie, a, kurczę, i tak zaatakuje właśnie naszego biednego skalnego olbrzyma, który został sparaliżowany i to pewnie nie na jedną turę, tylko na więcej. <clears throat> No i tak. Celujmy jednak w gula. Tak jest, pominięcie. Na szczęście, ponieważ gul był tak ustawiony, nie zrobi on nic. Nie zrobiłby on nic w reszcie drużyny. Niestety chybienie. Szkoda, bo pewnie ja nie zginąłby, więc... O, poczekaj. Tak, musieliśmy poczekać, żeby wziął sobie obronę.
Ojeju, powinien był... Powinien był się bronić. Tak, wojownik niestety zginął. W porządku, ożywimy go, to nie jest wielki problem. Jeju, ile można mieć tego paraliżu? Bez przesady. No ty za szybko nie awansujesz, ale nawet wtedy nie będzie to jakieś... Nie będzie to miało wielkiego znaczenia. Wiosenny mróz strzegł runy sił Arwy, Aurwy, która niegdyś była wykorzystywana w magicznych obrzędach, obrzędach do po, po, podtrzymywania siły klanów. Run jest tutaj. Spoczywał w czymś, co zdaje się sanktuarium budowniczy. A nie, sanktuarium budowniczy. Natychmiast zabierz go do stolicy. Morok będzie zadowolony. Okej, czyli mamy je wszystkie pozanosić do stolicy, tak? Okej. Czy to znaczy, że mogę jeszcze pozwiedzać a, mapę? Ale to zrobimy w kolejnym odcinku. A tymczasem dziękuję wam serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. I do usłyszenia w kolejnych odcinkach naszej serii, serii z gry Disciples dwa Mroczne Proroctwo, Saga Górskich Klanów. Hej, hej!